Nie chciałbym mówić o rewaloryzacji Krakowa, choćby z tego prostego powodu, że są mądrzejsi ode mnie i wiedzą, co trzeba zrobić w tym mieście, żeby to miasto przywrócić z powrotem życiu. Chciałbym natomiast powiedzieć parę słów o miłości, o początkach mojej miłości do tego wspaniałego królewskiego grodu. Miłość ta zaczęła się dosyć wcześnie, bo jeszcze w głębokim dzieciństwie, kiedy zetknąłem się z opowieściami o wędrówkach, o pielgrzymkach chłopów jeszcze żyjących w czasie zaborów do tego miasta, żeby uczcić wszystkie miejsca święte sięgające pamięci narodowej, żeby uczcić te miejsca, po których chodził naczelnik Kościuszko, uklęknąć, pomodlić się za sprawę Polski, za sprawę całego narodu. Pamiętam, jak już dorastałem, było to w lipcu, dziadek Jakub wziął mnie kiedyś na kolana i zaczął mi opowiadać taką wspaniałą legendę o tym cudownym mieście. Mówił o tym mieście jako o wielkim pierścieniu złotym, ogromnym, z perłą wspaniałą. Tą perłą był Zamek Królewski na Wawelu. Powiadał, że w tym zamku, w tej perle zawsze, wiecznie mieszkał król Kazimierz Wielki, który był przecież królem chłopów. Mieszkał w tym zamku, którego okna wychodziły na wszystkie strony świata i co rano obchodził ten zamek i z każdego z okien patrzył w świat, patrzył w Polskę, patrzył w swój szeroki królewski kraj. Jeśli patrzył w stronę Tatr, widział ten kraj aż po Tatry, a powietrze było czyste i pachnące jedliną. Jeśli patrzył w stronę lewą, widział Tarnów, widział Wieliczkę, widział nawet w głębi Sól, widział ogromne bogactwo. Jeśli patrzył w stronę borów, widział każde zwierzę w tych borach. Jeśli patrzył w stronę Olkusza, widział nawet tych, którzy dobywali z głębi ziemi srebro. Pamiętam też, że kiedyś na jakimś weselu czy na festynie sprowadzono z takiego miasteczka z okolic kapelę cygańską, a była to kapela cudowna, ponieważ jej prymista potrafił zagrać na skrzypcach taką melodię, która się nazywała Słowik. Jeśli grał tą melodię, prawie się widziało tego słowika fruwającego, wyfruwającego ze skrzypiec. Kiedyś